Cześć, witajcie w P jak Programowanie. To jest kolejny film opisujący działanie App Inventora. W dzisiejszym filmie dowiemy się, jak działa pętla while, co to jest funkcja matematyczna remainder, która wbrew pozorom nie ma nic wspólnego z przypominaczem, oraz jak działa funkcja z tekstu makeText. Stworzymy dzisiaj również aplikację, która będzie wypisywała dzielniki liczby wpisanej w pole do wpisywania tekstu. Zacznijmy od stworzenia nowej aplikacji i nazwiemy ją Dzielniki. Dzielniki bez błędu. Dobrze, dodamy sobie na początku jeden label, dodamy sobie pole do wpisywania tekstu, przycisk i jeszcze jeden label. Tu wpiszemy takie żeby nasza aplikacja jakoś ładniej wyglądała, możemy sobie wpisać sprawdź, ile dzielników ma twoja liczba. Możemy jeszcze wykrzyknik na końcu. O, możemy troszkę powiększyć, żeby ładniej wyglądało. Zróbmy 18. O, dużo ładniej jest. Tu w właściwościach pola do wpisywania tekstu w podpowiedzi możemy wpisać wpisz tu swoją liczbę i zaznaczamy, że tylko numery tutaj mogą być. Podpowiedź jest nieobowiązkowa, ale to nie. Możecie, jak nie chcecie, to nie musicie. W właściwościach przycisku zmieniamy tekst przycisku na sprawdź i wykrzyknik. Tutaj w tekst tego labela będzie dzielniki twojej liczby to dwukropek i spacja. No, spacja nie musi być. Dobrze. Tak, gotowe jest wszystko z tego, co mi się wydaje. Dobrze, to będzie ostatnia taka nudna lekcja, gdzie nie będziemy poznawać nowych komponentów, jak one działają. No, przedostatnia. Wiem, że tutaj widzicie, ale fajnie, jest dużo różnych komponentów, a ten tylko ten przedstawia tylko jakieś nowe pętle, coś, to nudne strasznie, ale to będzie przedostatnia taka lekcja, a potem już będziemy się dowiadywać, jak działają kolejne komponenty. Dobrze, przechodzimy teraz do Blocks Editora.
I jak zwykle zaczniemy od utworzenia nowej klasy, czyli klasy, która się ma stać po, co ma się stać po wciśnięciu przycisku. Po wciśnięciu przycisku aplikacja ma sprawdzić po kolei wszystkie liczby, co znaczy dzielnik jakiejś liczby. Dzielnik liczby to jest liczba, jeżeli liczbę x podzielimy przez liczbę y i reszta będzie równa 0. Do tego właśnie będziemy potrzebować funkcji matematycznej remainder, która jest w zakładce matematyka. Remainder to znaczy wstawiamy tutaj jedną liczbę, na przykład 12 i tutaj wstawiamy liczbę 6 i wartością tego klocka całego będzie reszta z dzielenia tych dwóch liczb. Czyli w tym przypadku będzie to 0. Dobrze, tych dwóch liczb nie potrzebujemy. Dobrze, czyli będziemy musieli dzielnik liczby, dzielnik jakiejś liczby, na przykład 12, to będą dzielniki wszystkie to będą różne liczby do połowy tej liczby. Dlaczego do połowy? No, ja sobie nie wyobrażam, żeby 12 się dzieliło przez 7, 8, 10, 11. Dlaczego? Dlatego, że nie ma żadnej liczby całkowitej mniejszej od 2, czyli największym dzielnikiem liczby 12, który nie równa się 12, będzie liczba 6, czyli połowa tej liczby. Dobrze, czyli musimy sprawdzić wszystkie liczby do połowy tej liczby. Do tego będziemy potrzebować pętli while. Pętlę while możemy z zakładki Control wyciągnąć, jest tutaj. OK. Jak działa pętla while? Pętla while działa podobnie jak instrukcja if, tylko że dopóki ten warunek, który tutaj siedzi, jest prawdziwy, wtedy będą wykonywały się działania. No. Dopóki to jest prawda, rób to. Jeżeli na przykład mamy tutaj cztery różne komendy, to dopóki to będzie prawda, to będą się wykonywały pierwsza, druga, trzecia, czwarta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i tak w nieskończoność. Dopóki to jest prawdziwe.
Zastosujemy tę pętlę właśnie w naszej aplikacji. Zaczniemy od wsadzenia tego tutaj i będziemy potrzebować jeszcze jedną zmienną. Zmienna, tak, wyciągamy sobie variable i zmieniamy ją na index. Index to jest index. To jest bardzo popularna nazwa w informatyce. Ją się wykorzystuje bardzo często w przypadku pętli while i zmienną index zdefiniujemy jako 1. To będzie 1. I tak, co chcemy zrobić? Dopóki indeks jest mniejszy od połowy tekstu tutaj wpisanego, ma sprawdzić, czy liczba, która jest tutaj wpisana przez indeks, reszta z dzielenia tego będzie równa 0. To znaczy, dopóki jest większe równe, możemy to sobie wziąć, dopóki indeks jest mniejszy równy połowie tej liczby, czyli wchodzimy w zakładkę matematyka i wybierzemy dzielenie, dopóki to, co wpisaliśmy, czyli ta liczba, którą użytkownik wpisał, wchodzimy w zakładkę pole tekstowe i wyszukujemy pole tekstowe tekst, dopóki to, co wpisał przez 2, wciskamy 2 i Enter, jest, dopóki to jest, indeks jest mniejszy lub równy połowie tej liczby, co ma się wykonywać? Ma się sprawdzać, czy text box text przez indeks, czy reszta z dzielenia będzie równa 0. To znaczy bierzemy instrukcję if i jeżeli to będzie, bierzemy równa się, jeżeli reszta z dzielenia liczby, którą użytkownik wpisał przez indeks, równa się 0. Tak? Jeżeli reszta z tego dzielenia będzie równa 0. To co ma się stać? To chcemy dopisać tutaj dzielniki te, które ma ta liczba. To znaczy Ustawiamy tekst labela 2 do. Jak ustawimy do tego indeksu teraz, to będzie się zmieniała ta liczba i to nam niepotrzebne. My chcemy, aby się wypisały wszystkie dzielniki. Do tego wykorzystamy instrukcję tekstową make text. Jak działa to? Działa to dokładnie w taki sam sposób jak join, tylko że można tutaj podpiąć dowolną liczbę jakichś tekstów. To znaczy, na początku chcemy do tego, co już ten tekst, który już jest w tym labelu, chcemy zrobić Enter, żeby jakoś to ładnie oddzielić. Enter w App Inventorze wygląda w ten sposób. Wciskamy slash n. Tylko pamiętajcie, to nie jest ten slash, nie jest tak, to nie jest znak dzielenia. Ten slash można spotkać najczęściej między Enter a Backspace. Tak? Slash n, czyli Enter. I po Enterze, czyli w nowej linijce, chcemy tę liczbę Ctrl-C, Ctrl-V. Tak? Do tego, co tu już jest, chcemy dopisać tę liczbę i aby ta pętla nie działała w nieskończoność, nie sprawdzała cały czas tylko jednej liczby, musimy na koniec zwiększyć indeks. To znaczy ustaw indeks do, wchodzimy w zakładkę matematyka, plus indeks plus 1. I w ten sposób po kolei wszystkie liczby naturalne mniejsze od połowy tej liczby będą się sprawdzały. Możemy teraz sprawdzić, czy to rzeczywiście działa. Z, I, Q, Z, I, Q, B, G, C. Tu wpisz swoją liczbę. Ja wpiszę liczbę 12. Dzielniki twojej liczby to 1, 2, 3, 4, 6. No jak wiemy, każda liczba dzieli się przez siebie. To znaczy musimy jeszcze na koniec wpisać, żeby się liczba ta, którą jest wpisana, ponieważ ta liczba jest większa niż połowa tej liczby i do tego momentu nie doszedł ten program. Dlatego musimy na końcu jeszcze dodać make text set label 2 text to. A, to nawet ten make text nam nie jest potrzebny. I nie do indeksu, tylko do tego, co wpisaliśmy. Ctrl-C, Ctrl-V.
Tak, i jeszcze sprawdzamy raz. 12, sprawdź. Wszystkie dzielniki są wypisane. Możecie się zastanawiać, dlaczego ja tu wpisałem 2 przez 2, a nie wszystkie, żeby się sprawdziły. Czy dlaczego tak utrudniam ten program? Dlatego, żeby działał szybciej. Jeżeli wpiszemy sobie 1200, to programowi sprawia to naprawdę dużą trudność. Strasznie długo to trwa. I tak, ten program będzie działał dla wszystkich liczb naturalnych, ale ja zalecam nie dawać większej liczby niż 10 tysięcy, ponieważ się zawiesi aplikacja. 10 tysięcy, sprawdzenie dzielników liczby 10 tysięcy trwa już 40 sekund, także to już jest zupełnie bardzo dużo. Dobrze. Czy to jest wszystko? Nie. Jeżeli sprawdzimy teraz inną liczbę niż 12, na przykład teraz sobie sprawdzimy liczbę 6, to do dzielników liczby 12 są dopisane dzielniki liczby 6. Czyli musimy coś zmienić. Musimy na początku wyresetować to pole tekstowe i wyresetować indeks. Musimy ustawić indeks. Po wciśnięciu mamy ustawić indeks do 1 i musimy ustawić pole tekstowe 2 do... Wyrzucimy tutaj to. Bierzemy tekst i ustaw do dzielniki twojej liczby to. I to by było chyba na tyle. Jako zadanie dodatkowe będzie stworzenie warunku, by użytkownicy nie mogli wpisać pustego, żeby jak ciśnie się tutaj puste, żeby się nie pojawiał błąd, to znaczy zablokować działanie aplikacji, jeżeli to pole jest puste. To już pokazywałem w ostatnim filmie i wydaje mi się, że dzielniki liczb sprawdza się tylko dzielniki liczb większych od zera. To też będzie trzeba taki warunek dodać. Dobrze, no to to jest zadanie dodatkowe, aby rozwinąć tę aplikację. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie i do zobaczenia. Cześć!